Dzień dobry, chciałbym się Wam pokazać, jak założyć zestaw na karpia. Co będzie nam potrzebne? Haczyk, rurka antysplątaniowa, krętlik z agrafką, stopery na kulkę, ciężarek, ewentualnie sprężynkę, no i drucik do zakładania kulek i wiertełko do przewiercenia. No oczywiście jeszcze będą nam potrzebne kulki. No a najważniejsze to jest oczywiście, żeby to była solidna wędka, najlepiej karpiowa. Właśnie mam taką. To, to będziemy za chwilę zaczynać. Na samym początku zakładamy stopera. Mamy stoperek. Teraz zakładamy rurkę antysplątaniową, żeby ten krótszy koniec był do góry. Przekładamy. Najlepiej na karpie mieć żyłkę około zero przecinek trzydzieści, tak na piętnaście szesnaście kilogramów. Jeszcze tak wędkę wyrzutową do osiemdziesięciu gramów, może być wyżej, nie? Ja to akurat do osiemdziesięciu, ale tak to może być więcej. Teraz zakładamy kolejnego stopera, tak żeby nam rurka nie spadała. Bierzemy tak, przekładamy, ucinamy ten kawałek, który jest ugięty. Bierzemy krętik z agrafką i teraz wiążemy około ośmiu, właściwie to jaki ma węzeł. Ja akurat wiążę takim chyba normalnym, klasycznym węzłem, ale spinningowym. Niech się jeszcze nigdy nie rozwalił ten węzeł, ani, rozplą-, ani nie rozplątał.
W szpitalu pogotowia jest środa Wiktoria. Słuchaj, możemy próbować jeszcze. Porozmawiaj z nim jakoś normalnie, po ludzku próbowałaś? Dave powiedział, nic nie da. Zresztą nie ma tego złego. Skoro ci tutaj mnie nie poznali, poznają się gdzie indziej.
Zawiązujemy. Ogólnie to będzie nałożone do zmieniania tych haczyków, bo przeważnie haczyki mają takie te, nie? Kółeczka. Tak to będzie wygodniejsze. Przynajmniej ja tak używam. No i to przynosi sukcesy. Bardzo dobre kulki na karpie są według mnie yy, truskawkowe i jeszcze nawet ostatnio zrobiłem karpia na brzoskwinie ananas. No. To jest taka niby nowość, ale już mam teraz tak zestaw założony. Teraz już nam niedużo zostaje. Zahaczamy o to haczyk. Zapinamy. No i praktycznie mamy zestaw na karpia założony. A teraz jeszcze zakładam ciężarek. Może być, może być koszyczek, jak to woli.
Myślałam, że nie zahamujemy tego krwawienia. Mówię tylko, że... że
Tak. I teraz jeszcze wam pokażę, jak założyć kulkę proteinową. Weźmiemy, załóżmy truskawkową.
A mogę zadać panu dyrektorowi pytanie niezwiązane z pacjentem?
Wiercimy przez sam środek.
Chodzi o doktorka Van der Mark. Pewnie nie miała się sprzątać. Zastanawiam się po prostu, czy mogłaby coś zrobić w tej sprawie. Nie, moja mama.
Parę razy przewiercałem, bo to jest dosyć twarda kulka.
Wydaje mi się po prostu, że ona ma jakiś
Żeby było takie przejście. Teraz, no już ryba jest.
i pewnie miała miśnia.
Nakładamy, przebijamy przez to.
Zastanawiałam się, czy to mogło mieć wpływ na tą
Na włosie jest kółeczko zrobione. Ja polecam kup, lepiej kupne, chociaż samemu też można robić, bo te kupne są według mnie chyba bardziej wytrzymałe ogólnie. Się tak nie rozplątują, albo są lepiej wykonane według mnie. Co wcale nie oznacza, że te własne też nie są gorsze. Mamy już tak, teraz wystarczy tylko założyć stoper. Robimy to tak.
Dlaczego nie odbierasz?
Zjadłeś kolację?
Tak, to już haczyk był trochę w wodzie, dlatego jest taki, jakby powiedzieć, ściśnięty.
Podaj to.
Się ciężko przykłada. O, mam. I teraz kulkę naciągamy. Tak, żeby było ciasno. O. To jest... Wiadomo, ucinamy tutaj jeszcze to, żeby tego nie było, ale już nie będę ucinał, bo mi szkoda. No i tak powinien wyglądać zestaw na karpia.
Czy możesz
No, to jest kulka, wiadomo, wędka. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Zapraszam do moich kolejnych filmików pod tytułem, jakby powiedzieć, zestawy wędkarskie. Do widzenia.